Si... Sie... Że cześć. A więc siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, tak jak zawsze i jestem dzisiaj w świątecznym wydaniu, świąteczny film specjalnie dla was, a mianowicie z racji tego, że wiem, jak bardzo uwielbiacie u mnie serię Przypałowe Historie Mordek, która się hurtowo sprzedaje u mnie, bo nie narzekam, to właśnie w ostatnim odcinku z serii Patryk Pyta zapro-, zapro-, poprosiłem was o podanie mi tym razem nie zwykłych przypałów, a świątecznych przypałów, czyli takich, co się działy w święta. Jak to wyjdzie? Pff, nie wiem, no nigdy nie wiem, jak to wyjdzie, ale jakoś wychodzi. Jedyne co wiem, to że mam tutaj wszystkie komentarze i wiem też, że jak tu jesteś, to już pewnie chcesz, żebym zaczął, więc zacznijmy. Pierwszy komentarz, zapraszam, miłej zabawy, stryk. Najgorszy przypał w święta. Jadłam kolację z rodzinką. Jem, jem. Popatrzyłam na wolne miejsce. Dla zbłąkanego wędrowca. Ktoś zapukał do drzwi i ja pobiegłam otworzyć. Otwieram drzwi, a tam jakiś pan, którego nie znałam, i krzyknęłam do mamy: mamo, daj barszczu, jakiś bezdomny przyszedł. A później się okazało, że to był mój wujek. No trochę niezręcznie. Moja historia jest następująca. Miałam jakieś siedem osiem lat. Nadal wierzyłam w świętego Mikołaja. Oj. A to czemu już nie? I zanim ten do nas przyszedł, ja przed rodziną się popisywałam, że ja to się go nie będę bać i w ogóle. Później przyszedł Mikołaj i moja rodzina mówi, że ja chciałam z nim pogadać. A ja taka zesrana zaczęłam się wypierać. Niestety Mikołaj usiadł obok mnie na sofie i zbliżył twarz do mojej. Ja się tak wystraszyłam, że prawie się popłakałam, a ten uparty typ mi takie coś. Może dasz buziaka Mikołajowi? Chyba było z nim coś nie tak. No, Karola... To był Mikołaj, czy po prostu pan o imieniu Mikołaj, który... Ja się tak wystraszyłam, że przywaliłam mu w twarz i z płaczem uciekłam do pokoju. iks de de. Ja też bym chyba tak zrobił. W sensie, no to co? Kurde, nie znam pana. To co, brodę masz, to muszę ci dać buzi? Ja tu, bro- ja tu bronię Karolę, to dobrze zrobiła. A ten Mikołaj jakiś lewy był, nie wiem, to... To był faktycznie chyba po prostu pan o imieniu Mikołaj. W święta, kiedy przyszedł Mikołaj, ja mu skarpety wąchałam. iks de de. I jak poszedł, to mój tata przyszedł i mu też powąchałem skarpety. iks de de D. I na całe gardło krzyknęłam, że mój tata to Mikołaj. X... Dobra, już... iks de de D. Każdy się ze mnie śmiał. No... Czemu wą... E, czemu wąchasz skarpety tacie albo... albo... Albo obcym osobom, jak pan Mikołaj, nie wiem, <laughs> jakby to jest jakiś rytuał u was w domu, oznaka szacunku jakaś? W sensie nie naskakujecie, tylko u mnie się tak nie robi, że na start. Dzień dobry. O! Kiedyś rok temu Chciałam przyłapać rodziców, gdy dawali prezenty pod choinkę. Zasnęłam, a gdy się obudziłam, leżałam pod choinką. No niespodzianka. Oddali cię w prezencie babci. Teraz już oni cię już nie mają. Oj. Na górze kotwice, na dole fiołki, kocham papryka i jego mordki. Dziękuję za wierszyk. Jenny the Human. Były święta klasowe. No więc dajemy sobie prezenty, bo losowaliśmy każdy jedną osobę. No to wręczamy je sobie i wszystkie były zaczepiste. A że ja wylosowałem chłopaka, to dałam mu dezodorant. Zdezorientowany rozejrzał się po klasie i z zazdrością spojrzał na innych. Jego rozczarow... Jego rozczarowanie na mordce było bezcenne. Nigdy tego nie zapomnę. Jenny, ty hamuwa jesteś, tak wiesz, w sensie, okej, rozumiem, coś było nie tak z jego zapachem, tak? Okej, coś tam, o, to nie tak powinno pachnieć. Ale czemu ci to taką radość sprawiało? Jego rozczarowanie na mordce było bezcenne i nigdy tego nie zapomnę. Nie wolno tak... Nie rób tak. Gucci kapeć. Pozderki. Kiedyś w Wigilię, gdy już wszyscy byli podzieleni opłatkiem, mama poprosiła mnie, żebym podała jej naczynie z barszczem czerwonym. Nienawidzę. Ba- barszcz czerwony jest pyszny, ale jest tak zdradziecki, cholera jasna. Nie wiem, czemu tak się wkręciłem. To czekaj, zaraz wam to opowiem. To ja jej chciałam go podać. No ale ja jako niezdara spadłam na, spadłam na stół. Yy, dokładniej na pierogi. Mama cała w barszczu, ja w pierogach, a mój brat miał na kolanach śledzia. Nie wiem, nie wiem skąd ta końcówka, w ogóle nie pasuje mi, wszystko się zgadza, wiesz, pierogi okej, barszcz okej, a mój brat tam jeszcze miał śledzia na kolanach, jakby co. No to spoko. A propos tego barszczu, dokończę wam, cholercia jasna, nienawidzę tego ustrojstwa. Jak to barwi ciuchy. Wiecie, ile miałem wstydu na weselu w wieku gimnazjalnym chyba? Ugh. To było pierwsze danie na weselu. Rozlało się ba- w ogóle zazwyczaj jest rosół, ale wtedy był barszcz. Nie wiem, dziwne. Dostałem talerz i chyba pierwszy czy drugi łyk zupy. Nie, jak ja to zrobiłem? Nie wiem, no wylałem na białą koszulę barszcz. Mama taka: debilu, ja cię chyba jednak nie urodziłam. No i pojechałem do domu ubrać z mamą zapasową koszulę. Tyle było z koszuli pięknej. No. Ale to tyle ode mnie, to nie jest odcinek o mnie, tylko o waszych przypałach, nie? A ja też mogłem coś opowiedzieć, nie pomyślałem o tym, że mogę się przygotować. Czy ja miałem jakiś świąteczny przypał? Mm, nie, chyba nie. To nie ważne, dobra, to nieważne, to dalej wy. Moja historia świąteczna jest bardziej przypałem moich rodziców, ale okej, opowiem, bo czemu nie? Gdy miałem tak z sześć lat w święta, jak zawsze szłam umyć zęby z moją siostrą. W święta. To taka tradycja, że w święta chodzą umyć zęby. Wtedy rodzice podkładali prezenty. Moja siostra powiedziała, że Mikołaj nie istnieje, ja na to zaczęłam krzyczeć, że istnieje. Moja siostra mnie uciszyła, zostawiliśmy szczoteczki elektryczne włączone w umywalce, że niby myjemy zęby i zobaczyłam, że rodzice i moi dziadkowie biegną z prezentami pod choinkę. Może im podał je Mikołaj, no gdzie ci ma w buciorach pod choinkę włazić? W tej chwili rozpłakałam się i schowałam pod kołdrę.
Moi rodzice nie wiedzieli, co się stało. Jak im powiedziałam, to mówili, że Mikołaj je przyniósł, tylko do, zostawił w garażu. Trochę poprawił mi się humor, a moja siostra dostała zrybkę. No halo, y, a Bisia, no a co ci ma Mikołaj w buciorach włazić pod choinkę? Musi zostawić prezenty gdzieś pod drzwiami. Ma deala z rodzicami, że rodzice to odbierają i tyle. To jest powód, o, Mikołaj nie istnieje, bo mi nie dał prezentów po choinkę. A co ty myślisz, że jesteś jedyną, do której idzie? Kurde. Ty wiesz, że on ma błota na tych buciorach? Do tego renifery się też w powietrzu załatwiają, nie? A jak jedzie do przodu, to to wsz. Uwierz mi, nie chciałabyś spotkać Mikołaja, moja droga. To nie jest tak, jak się wyobraża. <laughs> Przepraszam. E, czasem wyprzedzam, zanim przeczytam. Jak miałem z trzy lata, teraz mam dziesięć, tata mi powiedział, że Mikołaj leci na saniach na dworze. To ja pobiegłem do mojego pokoju zobaczyć tego Mikołaja. Potem tata zawołał, że Mikołaj przed chwilą był, to pobiegłem do salonu i się wywaliłem. I miałem takiego niefarta, bo walłem górnymi zębami o ten stół. Fajne święta. Gościu bez zębów. O, wesołych świąt. Dobra, przepraszam. Wy musicie mieć jakieś zdanie o mnie, ja nie mogę tak mówić. Cztery lata temu spałam pod choinką, bo chciałam zobaczyć, skąd się tam biorą prezenty. Ale i tak obudziłam się w łóżku, a mama na mnie nakrzyczała. iks de de. Misiek Polak, ty lepiej tam nie śpi, bo jedna już była taka, co chciała tam przyłapać i lew stał się zwierzę... Nie, jak to się mówi? Widziały gały, co brały, tak? Ona była prezentem potem, no. Więc lepiej nie spać pod choinką. Komentarz od moje imię, moje nazwisko. Patryk Szczepanik to napisał. Co roku mój tato i wujek ważą się i sprawdzają, kto jest chudszy. iks de. Jak okazuje się, że to wujek waży więcej, to zaczyna wyciągać wszystko z kieszeni i ściągać okulary. Pozdrawiam Patryka i wszystkie kury na ziemi. Pozdrawiam cię też bardzo serdecznie i dziękuję za twoją zabawną historię. Naprawdę była śmieszna. Moi rodzice, gdy byłem mały, zapuszczali mi włosy i kręcili w loki. I te pytajniki w nawiasie takie what the fuck, czemu, czemu to robiliście? Jakby... Następnego dnia pojechaliśmy do sklepu i tam siedział Mikołaj, z którym można było robić sobie zdjęcia. Więc podeszliśmy, usiadłem mu na kolanie i rodzice robią zdjęcie. Nagle Mikołaj pyta: o, jak masz na imię, piękna dziewczynko? A ja odpowiadam, mm, Bartuś. Oj, troszkę niezręcznie chyba było Mikołajowi, ale cóż, widziały gały co brały. Co? Okej, to trochę brzmi jak ściema, ale i tak przeczytam. Gdy miałem około osiem lat, mama powiedziała do mnie, że mam iść po choinkę. Ale nie powiedziała gdzie, więc wziąłem siekierę i poszłam do lasu. Gdy tak szłam z tą siekierą, to ludzie się tak dziwnie na mnie patrzyli. No a ja nic nie rozumiałam. Gdy doszłam do lasu, znalazłam choinkę i zaczęłam ją ścinać. Robiłam to chyba jakieś dwie godziny. Skończyłam, wzięłam, przełożyłam ją przez ramię i wracam do domu. Gdy wróciłam, weszłam z choinką do domu, a mama do mnie. Dziecko, co ty tą z tą siekierą robisz? A ja takie, że no miałam iść po choinkę, nie? To jakby choinka. Na co mama odparła? Tak, ale do piwnicy po sztuczną, a nie do lasu. Ty gnido. Nie, nie mów tak.
To jest twoja córka, Jezu. I zaczęła się śmiać. X D D D D D D. No i co, czy to jest prawda? Czy to jest, czy to już jest przestępstwo? Dowiecie się w następnym odcinku. Wy, moi drodzy, osądźcie, czy to prawdziwa, czy nieprawdziwa historia. Piszcie poniżej. Tak, myślę, że naprawdę się stała to taka historia. Albo nie, nie ma szans, że to prawda. To jest ściema, Badryk, nie wierz jej. Tak mi możesz napisać. No i co? I to by było na tyle świątecznych historii. Mam nadzieję, moi drodzy, że taki troszeczkę świąteczny odcinek się wam spodobał. Oczywiście dziękuję wszystkim za podesłane historie, nawet jeśli nie było cię na odcinku, dziękuję ci bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, ponieważ to było Patryk Pyta, a w Patryk Pyta co odcinek bierzemy inne, yy, zadaję wam inne pytanie, na które odpowiadacie w komentarzach, prawda? I wtedy te komentarze biorę do odcinka. Więc tym razem prosiłem was o wasze świąteczne przypały, a kolejny odcinek, jaki będzie z tego, yy, z tej serii, będzie tyczył się tego pytania, także odpowiadaj, mój drogi, już teraz w komentarzu poniżej na to pytanie, ponieważ odpowiadając na to pytanie, możesz znaleźć się w kolejnym odcinku z tej serii i może Patryk przeczytać twój komentarz i się pośmiać razem z tobą z twojej jakiejś historii czy coś. I halo, halo, jeżeli to oglądasz zaraz po publikacji, to jest środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Za pięć dni jest Wigilia, ja się cieszę bardzo, bardzo się cieszę, ale to nie koniec jeszcze świątecznych rzeczy w moim wykonaniu, moja droga, ponieważ mam jeszcze dwie rzeczy przygotowane dla was, dwie takie niespodzianeczki, a mianowicie już w czwartek, i to sobie nastaw budzik, od razu ci mówię, w czwartek pojawi się o siedemnastej świąteczny live w moim wykonaniu, który będzie trwał około pięć godzin. I słyszałem, że Badryk będzie w przebraniu Mikołaja, czy coś takiego, jakieś prezenty rozdał. Nie wiem, czy to prawda, ale warto sprawdzić, prawda? Prawda. Więc czwartek, siedemnasta, nastawiaj budzik, wbijaj i będziemy się razem świetnie bawić. I dodatkowo jeszcze, żeby wprowadzić was w ten świąteczny nastrój, postanowiłem się zrobić coś bardzo fajnego, coś... I myślę, co jeszcze mogę o tym powiedzieć, żeby za dużo nie zdradzić, ale w sobotę pojawi się coś muzycznego związanego ze świętami w moim wykonaniu. Także tak, te dwie rzeczy jeszcze staną się przed Wigilią, także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że na to czekacie. Czwartek siedemnasta oraz sobota osiemnasta. Zakoduj sobie to w głowie i bądź razem ze mną, bo czekam tam właśnie na ciebie, moja droga mordeczko. No i to tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, widzimy się jeszcze przed świętami, ale już w tym filmiku oficjalnie życzę ci wesołych świąt. Zapraszam cię na nasz kanał Mordki Szczepana na YouTubie, do którego link na pewno jest poniżej. Zapraszam cię na wszystkie media, które są również poniżej. Instagram, Facebook, kurczę, Twitter, Discord, serwer Discord, wszystko wszędzie. Serdecznie zapraszam. A i jeżeli chcesz być na bieżąco z filmami, które są publikowane co tydzień na tym kanale, to subskrybuj, mój drogi, ten kanał już teraz i bądźmy na zawsze razem. Dzięki wielkie, do zobaczenia za tydzień. Bye! Nie za tydzień, za kilka dni, przepraszam. Do zobaczenia za kilka dni. Bye!
You say you love.